Dzień dobry. Czy wiesz, że proces zwrotów zakupów w Twoim sklepie internetowym musi się zmienić? Do dziewiętnastego grudnia mają być wdrożone nowe przepisy dotyczące odstąpienia od umowy wymagane dyrektywą unijną. Brzmi groźnie, ale w praktyce dotyczą zwrotów zakupów. Jeśli klient może kupić produkt jednym kliknięciem, to powinien móc go zwrócić równie prosto, bez szukania formularzy, adresów i bez konieczności pisania maili. Zwroty muszą być dostępne online i dobrze widoczne, najlepiej jako link na Twojej stronie, choćby w stopce. Kolejny obowiązek to potwierdzenie otrzymania odstąpienia od umowy na nośniku trwałym, czyli najprościej wysłać klientowi P D F a w mailu, takiego, którego nie da się później zmienić. Jak wygląda poprawny proces? Klient ma czternaście dni na zgłoszenie zwrotu, liczone od momentu odebrania paczki. Na odesłanie produktów ma kolejne czternaście dni. To czas na nadanie paczki, a nie jej dostarczenie do Ciebie. W praktyce może minąć ponad miesiąc od zakupu do faktycznego zwrotu. Jeżeli chcesz mieć nad tym kontrolę, przyda Ci się narzędzie, które uporządkuje cały proces. Furgonetka kropka p l przygotowała rozwiązanie zgodne z nowymi przepisami. Nie musisz nic instalować. Wystarczy jeden link, który umieścisz na stronie sklepu. Znajdziesz go na furgonetka kropka p l zwrot zakupów. Od tego momentu ogarniesz zwroty z poziomu swojej skrzynki e-mail. Dostaniesz odstąpienie od umowy, potwierdzisz je jednym kliknięciem, sprawdzisz tracking przesyłki i poznasz powody zwrotów. Dla sklepów to rozwiązanie jest bezpłatne. Furgonetka dopilnuje, żeby proces zwrotów był zgodny z obowiązującymi przepisami, a klient miał wybór przewoźnika. Jeśli chcesz czegoś więcej, to możesz też skorzystać z pełnej wersji systemu, która potrafi wyłapywać błędne zwroty, automatycznie generować korekty faktur i ustawić politykę zwrotów. To ważne, bo jeśli w regulaminie zabraknie informacji o terminie zwrotu, to klient może dokonać zwrotu w ciągu dwunastu miesięcy, a nie czternastu dni. Taki drobiazg potrafi mocno odbić się na biznesie. Pamiętaj, dziewiętnastego grudnia to termin wdrożenia dyrektywy w przepisach. Sklepy będą musiały stosować nowe zasady od czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego. Masz pół roku na dostosowanie się, więc lepiej zrobić to wcześniej. Dziękuję.